Ja decyduję, bo ja płacę. To jest najgorsze, co można usłyszeć. Wiem, jak się czuje ta bezradna, bezsilna dziewczyna, która już w tym momencie, no niestety, ale nic nie powie i nic nie może zrobić. Nie życzę Wam w ogóle takich sytuacji i jak najbardziej chcę, żebyście były zawsze wszystkie pewne siebie i wiedziały, czego chcecie. Nazywam się Monika Czaplarska. Od ponad 17 lat z pasją prowadzę salon ślubny, pomagając pannom młodym, ich mamom, druhnom wyglądać olśniewająco w tym wyjątkowym dniu. Chcę Wam opowiedzieć moją historię z klientką, której mi bardzo było żal i przykro. Przyjechała na wybór swojej sukni ze swoją mamą i przyszłą teściową. Wybierając suknię, ona nie miała swojego zdania. To jest przykre, ponieważ tak narzucone zostało to przez mamę i teściową, że ona pod wpływem ich presji wybrała suknię nie dla siebie, tylko dla nich. Po czym na drugi dzień do mnie dzwoni, z płaczem prosi mnie o to, aby przyjechać jeszcze raz do mnie, bo ona tej sukienki nie czuje. Ta sukienka nie jest jej, ona się w niej źle czuje i nie podoba jej się. Dla mnie to jest najważniejsza pani młoda i klient i powiedziałam oczywiście zapraszam serdecznie. Przyjechała dziewczyna, wybrałyśmy zupełnie inną sukienkę, taką, w której ona się poczuła, która była jej. I usłyszałam od niej słowa: nic nie powiem, że zmieniłam tą suknię. To będzie niespodzianką do ostatniej chwili. Ja jej gratulowałam za tę decyzję i za tą odwagę. Proszę sobie wyobraźcie, co się działo w dniu ślubu, jak mama i teściowa zobaczyły, że ona jest w innej sukni niż one wybrały dla niej. <laughs> Chciałabym zobaczyć ich miny wtedy. To jest przykra historia, ale która się zakończyła dla panny młodej dobrze i pozytywnie.